Z tej strony Oskar. W dzisiejszym odcinku gram z moim bratem. <clears throat> Nie będę zdradzać jego nazwiska, chociaż już w jednym zdradziłem. To zalanym w YouTuber Tycoon. Nie pytajcie, dlaczego jestem dziewczyną, on, dziewczyną, on się uczepił. Ale dalej jestem mordercą. A. A wiesz, że przy... A chu... U. Nienawidzę. Nienawidzę twojego życia. Nienawidzę twojego życia. Twojego też nienawidzę. Nara. Nie znajdziesz mnie. No, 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 no. No. Dawaj, dawaj. Do upadłego.
O, o.
Teraz przynajmniej jestem chłopakiem. Nie przemyślałeś tego, że będę chłopakiem.
Możesz mi drzwi?
Mam V R-a. A co, ty zginąłeś? Tworzyłem.
Do mojej bazy teraz pokażemy.
Teraz pokazujemy... Teraz pokazuję wam. A i w ogóle, widzowie, jako że chcę wbić pięćdziesiąt subskrypcji, zostaw... wiecie, co musicie robić. Klikajcie subskrypcję.
To mnie subów znalazł. I pokaż w stopce ile ma...
Zamknij ryj.
I pokaż w stopce, w stopce ile ma...
Jakiej tubce?
W stopce pokaż.
O ku... O, tu się sobie przestrzelę.
No nie chcę.
No i u niego jest tak. Um, to, to ma, to ma, sobie ja nie mam. Nie ma nawet tej broni. To ma trzysta trzydzieści siedem C L zarobione. Powiem tak brzydko, to za kur... To nawet złoty kibel. Nie będę zdradzać. E, e, dasz mi coś zrobić?
Koniec odcinka.